Jak pewnie już wiecie, jest głosowanie na drużynę roku i ja teraz wytypuję własną jedenastkę, która zasługuje na to, żeby mieć kartę TOTY w FIFA dwadzieścia trzy. Na bramce Thibaut Courtois. Mistrzostwo Hiszpanii i finał Ligi Mistrzów wygrany. On miał w tym duży wkład. Dla mnie jest bezkonkurencyjny. Na lewą obronę Theo Hernandez. No, zbyt dużej konkurencji nie ma dla niego. Najwyżej Davies, ale on jeszcze mniej wygrał niż Theo Hernandez. Wicemistrz świata i zdobył w końcu Mistrzostwo Włoch z Milanem. Co do prawego obrońcy, Hakimi. Półfinał Mistrzostw Świata. Maroko było czarnym koniem tego turnieju i tylko Francja z nimi wygrała. I Chorwacja. Środkowi obrońcy Militao i Van Dijk. Militao, tak samo jak Courtois, Liga wygrana z Realem Madryt i Liga Mistrzów. Van Dijk ma dwa puchary angielskie w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim, przegrany finał Ligi Mistrzów. No i jeszcze drugie miejsce w Premier League. Środek pomocy Kevin De Bruyne, poza nim Modric też miał bardzo duży wkład i Casemiro. W Realu Madryt miał gorsze i lepsze mecze i zwykle w meczach z silnymi przeciwnikami Casemiro był najlepszą wersją siebie. Teraz napastnicy Mbappe, Messi w końcu zdobył Mistrzostwo Świata z Argentyną, więc w zasadzie jest zawodnikiem, który wygrał wszystko, co mógł. A co do napastnika, najlepszy piłkarz na świecie, Karim Benzema, zdobywca złotej piłki. To jest jedenastka, która moim zdaniem w pełni zasługuje na drużynę TOTY. A waszym zdaniem kto zasługuje bardziej niż ta jedenastka moja? Nie zapomnijcie napisać w komentarzu.